Siuda prawa noga wyłożył do pustej bramki Adrianowi Skrzypkowi. jeden do zera w Pniewach. Pablo Ramirez. Szczepaniak, Pablo Ramirez! Świetnie rozegrana akcja przez ekipę z Torunia i remis w tym spotkaniu. Siuda. Teraz błąd Ramirez! Ramirez czy Elsner, ale jest dwa do jednego dla ekipy z Torunia. Tak, to Krzysztof Elsner. Oczywiście gratulacje dla Krzysztofa, wkrótce zostanie ojcem. Naparło. Naparło wychodzi wysoko, Naparło, pusta bramka, nie zdążył wrócić. Słupek! Naparło. Może odetchnąć z wielką ulgą Kamil Naparło. Skrzypek, Skrzypek, Skrzypek! I chyba jest to samobójczy gol Krzysztofa Elsnera. Wściekły na siebie jest popularny Pyda. dwa do dwóch w Pniewach. Szczepaniak. Szczepaniak, próba gry. Na dobieg teraz Herman Romero. Gilbert Solano, Ramirez! trzy do dwóch. Świetne uderzenie Pablo Ramireza. No nie miał żadnych szans Łukasz Błaszczyk. Teraz już chyba nawet będzie żółta kartka dla Kacpra Zboralskiego. Nie, arbiter ma w rękach czerwony kartonik. Jest już po zawodach dla Kacpra Zboralskiego. Patryk Hoły. Yvaaldo Gomes ciągle jednego zawodnika mniej. Możemy oglądać w ekipie z Torunia Kostecki. No może teraz ma miejsce do uderzenia, jednak nie Kostecki teraz! Teraz już wszystko tak, jak sobie wymarzył i zaplanował Mateusz Kostecki. trzy do trzech w Pniewach. Naparło, Szczepaniak, krótkie rozegranie, Pablo Ramirez. No nie może się teraz pomylić w defensywie. Pablo Ramirez. Szczepaniak. Teraz błąd Patryka Szczepaniaka. Nie ma ale bramki, co tu jest grane? Arbiter sygnalizuje, że przyjął sobie piłkę na łokieć Adrian Skrzypek. Myślę, nie myślę, będzie to zagranie do lepiej ustawionych kolegów. Siuda, słyszymy gwizdek, już gramy, Siuda, Hoły! cztery do trzech w Pniewach. Szczepaniak, rzut rożny. Szczepaniak do Elsnera!
Krzysztof Elsner, szapoba! cztery do czterech w Pniewach. Jeszcze arbiter ustawia pozostałych zawodników. Gwizdek, ruszył Kostecki, Kostecki naparło górą! Ciągle gramy. Skrzypek. Adrian Skrzypek, uderzenie naparło, naparło, wypuszcza piłkę z rąk, a Yvaaldo Gomes z najbliższej odległości pakuje piłkę do siatki. pięć do czterech w Pniewach. No jeszcze ostatnie sekundy tego spotkania. Waszak szybko rozpoczyna. No już chyba się nic nie zmieni. Elsner. Błaszczyk. No i to by było na tyle emocji w Pniewach. Przeszczęśliwi kibice, przeszczęśliwy trener, przeszczęśliwi zawodnicy rzutem na taśmę na dwadzieścia sekund przed zakończeniem. Gola na pięć do czterech zdobył Yvaaldo Gomes. Dziękuję Państwu bardzo. To już koniec emocji związanych z dwudziestą trzecią kolejką FOGO Futsal Ekstraklasy. Dobranoc.